Sobie znajdę. Dobra. No. Cześć wszystkim, Tom Gac z tej strony. Witam Was tutaj serdecznie na kanale. Dzisiaj zaprosiłem do wywiadu Matiego. No, z Matim się już dobrze znamy, już pracujemy dłuższy czas, no i chciałem, żeby coś tam tutaj opowiedział. Mati, <laughs> może też się przywitaj tutaj z chłopakami.
Siemka chłopaki, jestem Mateusz.
No ekstra. No dobra, no to co? Mati, przede wszystkim powiedz, gdzie mnie znalazłeś i jak to się stało, że znalazłeś się w moim programie, jaka była historia dołączenia do programu?
Toma znalazłem na YouTube. Przez przypadek, powiem naprawdę, szczerze. Chciałem rozwiązać swój problem, który mam, problem z zagadywaniem do dziewczyn, do kobiet. No i dzięki Tomowi, pomocy jego materiałom, no się udało, nie? Jest naprawdę mega.
Fajnie, fajnie. Zaraz sobie też do tego przejdziemy. A może opowiedz jeszcze coś więcej o tym dołączeniu do programu, bo ja pamiętam, że jak my rozmawialiśmy, zaproponowałem, to ty nie byłeś taki pewny, nie? Jak to wyglądało?
Tak. Nie byłem pewny, ponieważ miałem trochę tam dziwną sytuację w życiu swoim, ale tu patrzę, że jest naprawdę bardzo dobra ekipa i Tom się naprawdę pomaga i wywiązuje naprawdę, nie?
No, oczywiście. No, bo tak właśnie, bo to teraz widzisz z tej perspektywy, że fajna ekipa i że się wywiązuje, ale wcześniej nie byłeś tego pewien i pamiętam, że mieliśmy też sytuację, że ja Ci podałem kontakty do moich obecnych klientów, między innymi do Krzysztofa, z którym też miałem wywiad i Ty z nim rozmawiałeś chyba nawet przez telefon, nie? Dłuższy czas.
Tak było, nie?
Okej. I ta rozmowa z nim Cię tak, że tak powiem, popchnęła do
Tak, naprawdę, naprawdę.
Tego, żeby
No, z nim porozmawiałem sobie chwilę i mnie też przekonał mnie, że nie ma się czego bać, Tom naprawdę konkretny jest i naprawdę działa, nie?
No, dokładnie. No mówię, z Krzysztofem też mam właśnie wywiad. No dobra. I powiedz może, Mati, tak pokrótce takie konkretne rezultaty, które zauważyłeś, jak już dołączyłeś do programu, jak już zacząłeś działać. Oczywiście ja znam te efekty, ale inne osoby też są na pewno ich bardzo ciekawe.
Bo na przykład mam taką koleżankę w pracy, która mi się podoba, no i chciałem do niej podbijać, no i nie wiedziałem jak, no i z Tomem się zgadaliśmy, no i on mi powiedział parę tam Tekstów, czy tam jak na przykład przybicie piątki przy wszystkich i obrocik, nie. Zrobiłem to raz, później jakiś tekst do niej. Naprawdę widzę, że ona po pierwszym tygodniu to ona naprawdę jakby chciała, to by poszła za mnie wszędzie ze mną, nie? Nawet w ogień, nie?
Mhm.
Nawet później sama mnie zaczepiała, nie? Czy staliśmy gdzieś tam z boku, to mnie ręką trącała, żeby coś tam, żeby zwrócić na siebie uwagę, nie?
Mhm, super. A opowiedz coś może więcej o podejściach, bo ja na przykład mówię to cały czas, nawet jak komuś przed chwilą na WhatsAppie nagrywałem głosówkę i mówię, że no tutaj akurat Mati to jest mistrzem w naszej grupie, jeśli chodzi o podejścia i zagadywania do dziewczyn, bo tak jest i tak uważam. I może o tym coś więcej byś powiedział, o tym właśnie podejściu, zagadywaniu. Właśnie może nie jakieś konkretne rzeczy, ale właśnie jak to się stało, że nie podchodziłeś, a teraz wiesz, jak maszyna.
Nie podchodziłem, bo nie byłem tego pewien, tak? Ale widzę, że teraz na przykład zagaduję do każdej dziewczyny i widzę, że one się nakręcają i w międzyczasie one mnie nakręcają przy okazji, tak?
Mhm.
Bo widzę, że to działa, że to one, na nich to działa naprawdę mega i sam się człowiek też nakręca przy okazji.
Dokładnie, dokładnie. Też warto zaznaczyć, że to też działa, bo używamy odpowiednich tekstów, takich typowo emocjonalnych.
Tak, tak, tak.
Nie?
No, bo ja Ci te teksty powiedziałem i Ty je, ale powiedzieć to jedno, Ty je opanowałeś do perfekcji i przede wszystkim je praktykowałeś. I teraz fajne są ku temu, z tego rezultaty, nie?
Mhm, tak jak mówisz to.
Okej. A powiedz mi, Mati, jakie były takie Twoje największe wyzwania przed podjęciem współpracy ze mną w relacjach z kobietami?
Oho. Nie no, chciałem poznać jakąś już naprawdę dziewczynę taką, no bo nie ukrywam, mam swój już wiek, tak, no i trzeba było założyć jakąś rodzinę, tak. A że nie miałem tej pewności, że mi się uda czy coś, dlatego się zgłosiłem do ciebie, tak.
Bo też się właśnie...
No i dzięki.
Mów, mów.
I dzięki tobie, no, widzę, że to się udaje, tak.
Super, super, fajnie. A miałeś jakieś, nie wiem, a takie konkretniejsze problemy, nie wiem, właśnie z podejściem, z zagadaniem, z pewnością siebie, właśnie z niewiedzą, jak to zrobić, taki konkretny.
No.
Powiem ci tak, może brak wiedzy, brak pewności siebie, no i byłem nieśmiały, tak może powiem też, nie?
A co masz na myśli, mówiąc nieśmiały, że co, że się bałeś podejść do dziewczyn, nie wiedziałeś?
Tak, miałem takie jakieś lęki dziwne, nie?
Kiedyś mnie dwie dziewczyny zostawiły, od tamtej pory mam takie, no, lęki, no.
Mhm.
I przystopowałem, ale teraz jak te ciebie z tobą działam, naprawdę te teksty, to wszystko to jest sztos.
<laughs> Super, fajnie. A powiedz, Mati, jakieś takie fajny rezultat, taki fajny sukces, który, albo dwa, czy może nawet trzy fajne sukcesy pokrótce, które zapadły Ci w pamięć. No, ja wiem, że Ty masz ich mnóstwo tak naprawdę, ale takie twoje, dla Ciebie takie. Ludzie są zawsze tego ciekawi. Takie jakieś dwie, trzy fajne, fajne takie sukcesy.
No to z tą dziewczyną, która mi się podoba w pracy, na przykład to bicie piątki i obrocik. Widziałem, że to naprawdę na nią zadziałało mega. No i pójdzie tam jakiś tekst do niej na przykład, ale nawet poza pracą do ludzi na przykład innych, nie? Których w ogóle nie znam, na przykład zagaduję też tam niedużo. To naprawdę widzę, że to robi mega robotę, nie?
Mhm. A jakiś może jeszcze z ostatniego, nie wiem.
Na przykład ostatnio byłem na weselu, no i tańczyłem, chciałem zatańczyć z dziewczyną, no i do niej podchodzę, patrzę, płaczę, to ją przytuliłem, mówię do niej, co się stało? Ona coś tam mówi, mówię, dobra, idziemy potańczyć. No nie mogę, bo jestem z partnerem, nie? No dobra, nie, to proszę się bawić, a on przychodzi do niej, że ona już jedzie do domu. No dobra, patrzę, ona przychodzi do mnie, możemy teraz zatańczyć. Mówię, teraz to sobie sam się bawię na razie. No i poszła, nie? Przychodzi za jakiś czas znowu, nie? Ja mówię, nie, już teraz to już nie, naprawdę. No ale patrzę, że siedzi, mówię, dobra, podejdę do niej i ją wezmę, nie? No to potańczymy, nie? No i się przedstawiłem to, tamto. I do niej mówię, mogę być szczery? Ona mówi, a co się stało? Ja mówię, ładna sukienka, ładna kobieta, no ale adidasy, no powinna być szpileczka ładna, tak? Ona takie oczy zrobiła wielkie, zdziwienie wielkie, a później aż normalnie rumieńców takich dostała mega. I ona tańczymy, tańczymy. Tam tańczę z nią normalnie i wreszcie zrobiłem wychylenie z nią na przykład, czyli podniosłem mnie. To ona była też bardzo zdziwiona, że ja tak tańczę, nie? Ja mówię, no umiem tańczyć trochę, tak? No i później poszliśmy w ustronne miejsce, żeby normalnie na spokojnie sobie porozmawiać.
Fajnie, fajnie, fajnie. A może jeszcze jakieś jedno te podejście, zagadanie do jakiejś dziewczyny, nawet może to ostatnie, czy z tą czarną <laughs> dziewczyną, czy może z jakąś...
A, to! No to idziemy z kumplem właśnie z pracy, wychodzimy i patrzy kumpel, mówi, patrz jaka ładna dziewczyna, nie czarna, nie? Ja mówię, no ładna, nie? No to czekaj zaraz, coś wykombinuję, nie? A z tyłu, zaraz, spokojnie. No i idziemy, a widzę z tyłu, że idzie ta dziewczyna, która mi się podoba w pracy. No i do tej czarnej mówię, przepraszam, Mogę być szczery? Ona. Co się stało? Ładne pani ma sukienkę, włosy czarne, okulary piękne, ale paznokcie różowe do tego, no nie pasują, no ni groma. Ona tak stoi. Cisza. I później zaczęła się tłumaczyć, tłumaczyć. Ja mówię, a wie pani, co jest najlepsze? No, że lubię takie najbardziej. No myślałem, że ona wystrzeli, a ta koleżanka, jak to usłyszała ten tekst też, to myślałem, że ją chyba nie rozerwie zaraz, naprawdę, nie?
No właśnie.
No idziemy z kumplem, ja mówię, a co ty odwaliłeś? No nie, normalnie zagadałem do kobiety, tak? Normalnie, nie? A skąd ty to masz? Się znasz na tym? Mówię, no trochę no, znam się już teraz, tak? Widzę, że to działa i już, nie?
Tak.
A skąd? Mówię, no nie mogę powiedzieć tego skąd, tak? Tylko no, znam się, no.
Tajemnica. <laughs>
Tak.
A kiedyś coś takiego byłoby nie do pomyślenia, nie? Żeby podejść za...
Przeszedłbym obok kobiety, tam obok dziewczyny jakiejś i tam nawet bym nie zerknął na nic, nie?
A teraz nawet jesteś takim autorytetem dla kolegów z pracy, nie? Jeśli chodzi o...
Tak. Na przykład wychodziliśmy ostatnio z pracy z kumplem i kumpel mówi, nie powiedz o tej, że jest do niej coś skarbie i panie. Ja na niego popatrzyłem, no to zaraz się zdziwisz. No i wychodzimy, wszyscy wychodzą, mówię, skarbie. On tak, o cholera jasna, co on odwala, nie?
<laughs> No właśnie, właśnie o to chodzi. A jak byś powiedział, Mati, czyli jak ta umiejętność, którą właśnie posiadłeś, te relacje z kobietami, jak to wpłynęło na inne obszary twojego życia? Jak to czujesz?
Szczerze, naprawdę ci powiem, że naprawdę w każdej dziedzinie czy gdzieś tam naprawdę się odnajduję teraz lepiej i z każdym się lepiej dogaduję.
Czyli bezpośrednio wpłynęły te lepsze relacje z kobietami na...
Tak.
Relacje z innymi ludźmi.
Tak.
Super, fajnie. Dobra. A powiedz mi, bo może też właśnie ktoś teraz też ma taką myśl albo podobne, jaką miałeś taką myśl, obawę przed dołączeniem do programu? Co ci hamowało przed dołączeniem do programu?
No, że no, kurde, no, że się nie uda na przykład tak, że to co, kurde, jak to powiedzieć. No tak, może się nie uda na przykład, że to nie będzie działało na przykład, o tak może.
Niby
Bo ty niby miałeś myślenie, że dobra, innym się udaje, ale mi się pewnie nie uda. Coś
takiego było?
Tak.
Okej. A ty się też bałeś, bo tego nie pamiętam, że ja się zawinę z hajsem, czy coś takiego?
Też, bo ja mam taką, Zadrę, bo kiedyś się wpierdzieliłem trochę z kasą i taki mam teraz taką blokadę, nie?
Mhm.
Okej, no jasne. I bałeś się, że u mnie tak samo będzie, no ale
No na przykład, no.
No,
oczywiście nie ma takiej możliwości, no.
już.
Ale tu jednak porządna firma i robota jest, nie?
<laughs>
No tak. Bo jeszcze jakbyś mógł tak pokrótce opisać, jak ta wygląda współpraca ze mną dla osób, które właśnie nie wiedzą.
No powiem, że na przykład już trzeba, to naprawdę piszę, czy tam ja na przykład do ciebie napiszę, a ty zaraz na przykład za jakiś czas odpowiadasz, naprawdę. Nie ma, że czekasz się 2, 5 dni, tam ileś, nie. Jak ciebie dłużej nie ma, to na przykład wcześniej mówi, że ciebie nie będzie tam dzień, czy tam ileś, nie, czy nie będziesz mógł wejść na to, nie. Ale naprawdę w wolnych chwilach naprawdę chodzisz i działasz, nie?
Mhm.
I pomagasz.
Tak,
Tak. No jednak jakby nie patrzeć, no wasz sukces to jest mój sukces, wy osiągniecie sukces, ja też będę osiągał sukces, ja będę miał lepszą renomę. No chodzi o to, żeby każdy był zadowolony.
No raczej, raczej.
po prostu.
Okej, no dobra Mati, to co byś jeszcze po prostu powiedział osobie, która myśli o współpracy ze mną, ale się zastanawia, czy to jest dobry pomysł, czy to jej pomoże, nie jest czegoś pewna, co byś powiedział takiej osobie?
Jeśli ktoś by miał naprawdę takiego gościa jak Tom, naprawdę polecam. To jest mega robota robi i to wszystkie jego teksty, czy tam jego pomoc naprawdę działa na kobietach. Sam po sobie stwierdziłem to, w początku myślałem, że no gdzie, to nie będzie działało, tak? Sam to mówię, o co mi chodzi, nie? Tymi tekstami.
<laughs>
Ale później zobaczyłem jeden, drugi, trzeci tekst użyłem, że normalnie te kobiety to naprawdę za mną poszły wszędzie później, nie?
Tak.
Ale naprawdę działa, działa cholernie.
I idą, bo numery telefonu bierzesz. <laughs>
No to jak grom, naprawdę.
<laughs> No właśnie, no właśnie. No. Tak może jeszcze właśnie, a może ty byś, Mati, jeszcze tam pokrótce opisał, bo to jest właśnie ciekawa historia. Zawsze porównuję, czy na szkoleniach, czy coś, zresztą sam wiesz, że mówię, używajcie tych tekstów, Mati też się bał ich używać, nie wiedział, czy to zadziała, a potem jej zadziałał i zobaczcie, jak robi. Opisałbyś to tak pokrótce, jak to właśnie wyglądało?
No to na przykład to przybicie piątki, to mówi do mnie, weź przy kimś tam na sam z nią, zrób, nie? Ja mówię, Tom, ty oszalałeś, to nie zadziała, naprawdę, nie? No zrób, dobra, tak jeden dzień przemyślałem, drugi dzień też, trzeci, mówię, dobra, to co, zobaczę, czy to działa. Przybiłem piątkę, obrót zrobiłem, tekścik powiedziałem, patrzę, że to działa. To jest to, to
<laughs>
I wtedy
powinno być.
Tak, i wtedy jak zobaczyłeś, że zadziała, to już potem za dużo nie myślałeś, tylko robiłeś to, co ja ci
Nie, od razu, praktycznie od razu szło, nie?
mówię, robisz i efekty są.
Fajnie, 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 super. No dobra, no tak naprawdę poruszyliśmy wszystko, co chciałem poruszyć. Chciałem, żeby to było szybkie, konkretne i na temat, więc fajnie wyszło. My z Matim jeszcze na pewno sobie zamienimy słowo.
Ja się z Wami żegnam. Mati, oddaję.
Też siemka, narka.
No, dokładnie. Cześć, cześć wszystkim. Wszystkie ciekawe, potrzebne jakieś linki macie w opisie pod tym wideo. Polecam sobie sprawdzić. No i co? Do zobaczenia. Zapraszam do sprawdzenia innych wywiadów z Leszkiem, z Krzysztofem, czy też z Jackiem, czy też z innymi chłopakami, które na pewno będą. Dobra. Na razie wszystkim cześć
No hejka.
i cięcie. <laughs> Super, super. Fajnie, fajnie wyszło. Dziękuję bardzo, Mati.
Nie ma problemu.
Jak się czujesz?
Dobrze, normalnie.
No to ekstra, zajebiście. No dobra, Mati, no to co? Pytanie, czy może jakieś jeszcze Ci się nasunęło pytanie a propos Twoich relacji, no bo jak jesteśmy teraz na live, to jeszcze mogę Ci coś powiedzieć. No, ja przed wywiadem powiedziałeś, ale może nie, może to jakieś pytanie się pojawiło, to teraz, czy nie?
Nie no, na przykład, tak jak wczoraj do ciebie pisałem z tym, to
Mhm.
i ty mówiłaś, że bardziej